Many squares can you see?
Pip, pip.
1, 2, 3, 4, 5.
Check, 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 check.
There are 5 squares.
Dziękuję ci, mamo, zaopiekowałaś się mną.
It's time to get back in the
Dobra. Choć nie było to łatwe.
No.
Oh, well.
You can see how happy
I be here when I'm driving, I make a bill.
Minute Make time! Hey, it's Minute Make time! I'm on my way!
You can see how happy I feel when I'm driving, I make a bill.
Here we are. It's Minute Make time, everyone!
Hooray!
Yeah, and here's what we're going to make today. It's brilliant! Have a look at this. You might be thinking this is just a terrific turtle, but actually it's much, much more, because if you open up his lid, it becomes a turtle treasure chest.
Wow, cool though.
Storing all your secret treasures. Now, to make one of these, you will need some coloured paper, some scissors, a glue stick, a pen, a paper bowl, some stickers, and a round cheese box.
Noisy. Check, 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 check.
Zdążę zrobić tego żółwia skarbnika. W jedną
Cóż, prawie nigdy. Robótki to poważna sprawa.
Powtórzę wszystko jeszcze raz na koniec. Jesteście gotowi? A wy gotowi?
Tak, jestem.
My to minutkę!
Start!
Bierzemy kolorowy papier i składamy na pół o tak. Następnie składamy jego brzegi do środka.
Czy to hałas?
Świetnie.
Co to za hałas?
A teraz zaczynając od tej strony wytnę jajowaty kształt. Właśnie.
Tak jak ja, Lolutek.
Musicie być przy tym bardzo ostrożni, bo nożyczki są ostre.
Co to?
Właśnie. Spójrzmy, co tu mamy. Mamy 1, 2, 3, 4 i 5. Świetnie. Mamy jedno zapasowe, odłożę je na bok. Teraz nałożę klej. Trochę tu, trochę tu i trochę tu, troszkę też tu i trochę tu. Weźmy papierową miskę i przygniećmy ją. To się musi przykleić, o tak. Weźmy białe naklejki i przyklejmy je. To będą oczka naszego żółwia. Narysujmy jeszcze na nich czarne kropki. Tak jest, świetnie. Teraz weźmiemy pudełko, nałożymy na nie klej, przyłożymy do niego żółwia i mamy żółwia skarbnika!
Co to za hałas?
Zdążyłem! A jeśli macie więcej niż minutkę, możecie przyozdobić żółwia przy pomocy farbek, pisaka i naklejek. I pamiętajcie, ten żółw jest po to, by chować w nim swoje skarby. O tak, wspaniale! Możecie też wykorzystać jeszcze inne pomysły. Na przykład taki ślimak skarbnik w pomalowanej skorupce i z oczkami na drucikach. Albo może taka biedronka z różowym języczkiem zrobiona z futrzanego materiału. Pudełka na skarby do zrobienia w minutkę. Spróbujcie sami, a ja przypomnę, jak je zrobić. Powtórzmy wszystko jeszcze raz od początku. Zwincie papier na pół, a następnie zwincie jego brzegi do środka. Ostrożnie wytnijcie jajowaty kształt.
Dziękuję, mamo.
Przyklejcie jajowate kółka do miski. Naklejcie naklejki na jedno z kółek.
Za. O.
Dorysujcie pisakiem źrenicę. Przyklejcie całość do przykrywki pudełka po serku i żółw skarbnik gotowy! Spróbujcie sami i zróbcie to w minutkę!
Świetny pomysł, panie Robótko.
O, żółw wyszedł.